Dobra, dobra, dobra. Jesteś twardy, tak? Jesteś twardy. Napadanie nie może być aż tak trudne. Zapomnij, że byłeś polonistą. Zapomnij! Teraz kim jesteś? Kim jesteś teraz? Jesteś złodziejem teraz, tak? I wcale nie jesteś plastusiem ubranym w turecki sweter, któremu śmierdzi z japy i pewnie z nikim się nie całował. Całowałeś się! Wielokrotnie się całowałeś. I to nieprawda, że imprezy rodzinne się nie liczą. No. Przypomnij sobie mięciutkie pocałunki wujka Darka. No. Dobra! Dobra, kim jesteś? Kim jesteś? Jesteś złodziejem. Jesteś złodziejem, tak. Jesteś złodziejem. I teraz siejesz postrach w parku. No. A widzisz? Dobry jesteś. Ła, dobry jesteś. Nie płaczesz. Dobra.
O, jest tu. Dzień dobry. Proszę pana, czy pan może orientuje się, gdzie tutaj w tej okolicy jest teatr? Bo Tomek mówi, że znajdziemy, ale nie powiedział, czy dzisiaj.
Teatr.
No bo się wtrącasz.
No i chodzimy po tym odludziu, wie pan, cali w biżuterii i ze sporą ilością gotówki.
Takiej.
A biżuteria, proszę pana, taka.
No.
Ale nie ubrana, żeby nie kusiło.
No i chodzimy też bez gazu pieprzowego, ani żadnej rzeczy, która do obrony jest. Takie gapy.
No. No.
No, to tytułem wstępu, a teraz powie nam pan, gdzie jest ten teatr?
Tak.
Oczywiście. Pójdą państwo prosto do świateł i...
No do świateł widzisz.
A mówiłem, że prosto. No, dziękujemy.
Tylko, ale proszę państwa, to jeszcze nie koniec. To jeszcze nie wszystko.
Tak?
I za światłami skręcicie w lewo.
A, no to tak jak mówiłem wcześniej, no widzisz.
Tak, tak, w lewo. Halo, proszę państwa, ja jeszcze nie skończyłem.
Tak?
Ja jeszcze nie skończyłem.
Słucham pana?
Tam będzie taki, jak skręcicie w lewo, będzie taki duży napis teatr.
A czy on będzie podświetlony?
Będzie.
A, nie wiadomo, jak prądu nie będzie?
No.
No, to najważniejsze.
Tomek się nie zorientuje, bo to taka malepeta.
Chodź, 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 już i nie zagadujemy. Do widzenia.
Tylko halo, proszę państwa,
No jeszcze coś człowiek pyta, no słuchaj.
właśnie to jeszcze nie jest wszystko, co od państwa chciałem. Dawać pieniądze?
A nie, my mamy, pokazywał przecież.
Dziękuję.
Ale nie, halo, proszę państwa, to właśnie pieniądze oraz biżuterię poproszę.
Prosto i w lewo.
Tak, prosto i w lewo.
No, to nam wystarczy.
Tylko że mi nie wystarczy. Proszę państwa, to jest napad.
Słucham?
No to jest synonimem napadu, no co może być synonimem napadu? No rabunek, no grabież, rozbój z użyciem przedmiotu niebezpiecznego. Szanowni Państwo, poproszę o biżuterię serdecznie.
Ja mam takie pytanie, a co my mamy z tym wspólnego?
No. No myślałem, żebyśmy razem to zrobili.
Bardzo pana przepraszam, może mogę męża porwać na momencik? Słuchaj, czy on nas napada? Ja dobrze to kminię?
No. No znowu cię coś napadło. I jeszcze chce nam zabrać wszystko, co mamy.
Słuchaj, jak on nam zabierze wszystko, co mamy, to jak my pójdziemy do teatru?
O, bardzo dobrze, dziękuję. Dziękuję. Właśnie o taką reakcję mi chodziło, proszę Państwa. Ja od razu zaznaczę, ja dopiero się uczę i za niektóre rzeczy będę dziękował, za niektóre przepraszał, a o niektóre prosił. Proszę Państwa o pieniądze.
Proszę? Bo...
O, właśnie tak będę robił, tylko właśnie będę dodawał, o co proszę. Tak? No, biżuteria.
A przepraszam pana bardzo, czy nie moglibyśmy tego przełożyć na inny termin? Bo my teraz mamy sztukę w teatrze, chcielibyśmy obejrzeć.
Proszę o biżuterię, bo będę krzyczał.
Pan?
Tak, ja. A, przepraszam. Andrzej Kłos, ja się nie przedstawiłem. Andrzej Kłos, polonista. Dzień dobry. Z pierwszego liceum ogólnokształcącego. Były polonista. Były polonista. Dobrze.
Chłos, tak?
Tak, poproszę pieniążki.
Ale to jest pana pierwszy napad?
Znaczy no... No drugi, ale w sumie pierwszy, bo wtedy uciekłem.
No wspaniale, to teraz też pan może uciec.
O nie, chciałoby się. Oj, proszę pani, chciałoby się.
<laughs> No to śmiało.
Nie, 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 ale wtedy zwichnąłem nogę.
Ale to nie jest powiedziane, że teraz też pan może zwichnąć nogę.
Nie, nie, ja nie będę ryzykował. Proszę pani, dobrze.
Ale to może się przekuć w coś dobrego. Może pan zacznie uciekać i nagle wygra maraton.
O.
No, będzie pan biegł, biegł, łydki ma pan sprawne, proszę się odwrócić.
Nie, nie, proszę pani, nie, pani mi miesza. Pani tutaj mi miesza.
No bo ona się wtrąca, a pan źle napada.
Ja... Mówi się wtrąca.
Pan poprawia czy napada?
Napadam.
To pan jest za grzeczny.
Przepraszam, nie chciałem nikogo urazić. Przepraszam. Przepraszam. Dobrze.
Nie o to chodzi. Pan musi zacząć używać brzydkich słów.
Tak. Dalej, śmiało.
Przyszłem wziąć pieniądze!
Brzydkie słowa na K.
Chcę wziąć pieniądze!
Słowa na kur.
O!
O! No. Kuratorium!
To jest chyba dla pana brzydkie.
Przepraszam, przepraszam.
Nie, proszę bardzo, moim zdaniem pan się po prostu no, nie nadaje. Nie można panu pomóc.
Ale nie, Tomek, Tomek, daj spokój, ty źle tłumaczysz zawsze, całe życie źle tłumaczyłeś.
Także chodź, idziemy, bo to...
Ja człowieka nauczę. Proszę pana, pan musi jakoś nas przestraszyć może.
Dobrze.
O, z spojrzeniem. O, już tak się troszkę boję, niech pan tego nie spieprzy.
Ma pani raka.
I spieprzył.
Nie, no proszę pani, to było straszne.
Pan jest za grzeczny, żeby się z tego utrzymywać. Pan musi odmienić swoje podejście.
Oczywiście mogę odmienić swoje podejście. Kto co swoje podejście? Kogo czego swojego podejścia? Komu czemu swojemu podejściu? O kim o czym? O swoim podejściu.
Dawaj tą pałę, pokażę ci, jak się napada.
Tę pałę.
Zamknij się i patrz.
A.
No, Tomek, uderzyłeś człowieka, no.
No daj spokój, przecież to polonista.
No to chciał się nawrócić, zaczął kraść.
Ta, nawet nie umie przekląć.
Nie umie, k***a.
Ty jesteś niekonsekwentny, przecież przeklnął.
Mówi się przeklął.
No, nienawidzę, jak ktoś poprawia. No piąty raz wziął, poprawił, no.
Nie, no chyba czwarty. Tomek!
Ty się chciałeś pochwalić czym?
Bo w końcu znalazłem pracę.
O, to ekstra, to 12 lat po podstawówce nic. I nagle zatrudniony.
Nie?
Ty, a ten, a gdzie?
W kuratorium.
No kuratorium cię wzięli, to żeś wysoko zaszedł.
Wystrzeliłem w górę jak rakieta.
No. Ty, a powiedz mi, a co tam robisz?
No a co się robi w kuratorium? Palę zwłoki. <laughs>
Ty,
Patrz, jak se skórę przyjarałem, bo się oparłem i wiesz, zadowolony.
to cię chyba pomyliło z krematorium.
A jak ja powiedziałem?
Nieważne. Nieważne.
Nie, no wiesz, że ty tak bierzesz i potem zakręcasz. I co? I co? No.
A nie myślałeś, żeby tą robotę w cholerę zamienić na coś?
Chciałem, ale weź tu rzuć palenie.
To nieważne, ty wiesz co, a ja z kolei wysłałem swoją ofertę do biura pracy.
Tak?
I przysłali mi test.
Tobie?
Tak.
Test?
Tak.
A po co? Przecież wiadomo, że nie jesteś w ciąży.
Ale test psychologiczny.
A, tak?
No, psychologiczny, no.
Ojej, a ja myślałem, że...
No, ty myślałeś, że...
<laughs> Nie.
<laughs> No, psychologiczny, no.
Dobra. <clears throat> I gdzie się go wkłada?
Nie wiem, może wiesz, no tu, może tu.
Ty no nigdzie się go nie wkłada, baranie. Się go nie wkłada, tylko się go wypełnia.
Moczem?
Długopisem! No jak moczem?
A długo tak, nie.
To kartki w kopercie, to moczem to wypełnisz, na pocztę zaniesiesz, baranie, ty?
Tak. Nie, dobra, już się tak nie denerwuj.
No.
Co ty, w ciąży jesteś?
To jest taki test. Taka, dobra, to jest test. Ja ci go dam, ty będziesz go czytał. Ja będę mówił odpowiedzi, ty będziesz zaznaczał, tak? Tylko powoli, żeby głupoty nastrzelać. Trzymaj i wypełniaj. A tylko długopisem.
Ile znasz języków? A, 1. Czytać dalej?
No co jeden, no czytaj dalej, no co jeden, może więcej, tak?
Tak.
No.
Ale jak zawołasz kota i on przyjdzie, to się nie liczy.
Dawaj.
A1, B2, C3, D więcej niż 3.
C3. Trzy języki.
Ty znasz 3 języki?
Oczywiście.
Chyba jeden swój, dwa w butach. Pisze, że znasz jeden język, czyli A.
A skąd wiesz, może na kurs poszłem?
A właściwie połowę jednego. 1/2 A. Pytanie o służby specjalne. O, na czasie.
Trzeba uważać.
Zaznacz właściwe zdanie. A. Nie byłem współpracownikiem służb specjalnych. B. Byłem współpracownikiem służb specjalnych. Jeśli wybrałeś odpowiedź B, że byłeś, podaj pseudonim.
Oczywiście A, nie byłem współpracownikiem służb specjalnych.
A pseudonim?
Furman.
Gdybym był zwierzęciem, byłbym. Skreśl odpowiedni kwadrat. A. Tygrysem. B. Jastrzębiem. C. Sikiratką.
Sigiratka? Co to jest? Kojarzysz to?
To jest taki robak. Buduje sobie gniazdo w krowich odchodach. Możesz nie znać, ja trochę w tym siedzę.
A to nie kojarzę, to nieważne, ty, ale wiesz to tygrysem.
Co tygrysem?
Zaznacz, żebym chciał być tygrysem. A, taki, wiesz co to jest tygrys?
Tak, no taki z ogonem.
Taki jest... Tak.
Aha.
Tygrys.
Tylko że już zaznaczyłem sikiratkę.
A dlaczego zaznaczyłeś sikiratkę? Kto cię prosił?
No bo tak powiedziałeś, sikiratka, no to sikiratka sikiratka.
Bo się pytałem, co to jest, to nie po to, żeby zaznaczał.
A widzisz.
Zaznacz, że tygrysem.
Ale nie możesz być jednocześnie sikiratką i tygrysem. Oni się nie krzyżują.
Jak się skrzyżuje tygrys z robakiem?
Nie skrzyżuje się.
No nie skrzyżuje się, no.
Chyba że jeden drugiemu drogę przebiegnie na krzyż, no ale to jest...
No i co teraz robisz, baranie, jak to zaznaczyłeś? Powiedz co? Co?
Idźmy dalej, zaraz się odkujesz.
Dawaj.
Jesteś na imprezie. O, widziałeś jaka łatwizna?
Dawaj.
O której godzinie ją opuszczasz?
To podchwytliwe.
A, o tej, o której sobie wcześniej założyłeś.
No coś ty.
Bo co?
To wyjdzie, że taki jesteś drętwy, się nie umiesz bawić, taki jesteś, wiesz, sztywny, taki sztywniak.
A. Tak.
Wiesz, sztywniak, co to jest?
Wiem, znam. U mnie w kuratorium są sztywniaki. No do zabawy powiem ci, to pierwsi nie są. B. Gdy czujesz, że masz już lekko w czubie.
No zwariowałeś, to wyjdzie, że jesteś taki pijak jakiś, chlor.
Medal.
Tak, taki na spirytusie.
Taki żulo menel, żulo menel.
Pędzony taki, tak.
Ty, to ostatnio do nas przywieźli takiego gościa, nie?
Co? Co?
To był tak przesiąknięty spirytusem, że normalnie tylko bzyknął.
Oj!
Super, już o 15 byłem w domu. C. Gdy wyprasza cię gospodarz, to się chyba na wsi dzieje. I D. Mniej więcej po północy.
O to jest dobre, mniej więcej po północy.
D.
Wiesz, nie za wcześnie, nie za późno.
Tak.
Trochę byłeś, już lecisz.
Tak.
Dy.
Ty. Mniej więcej po północy, jak zwyczajowo kładą się spać sikiratki. O! A ciekawe, o której wstają, nie?
Dlaczego żeś sikiratkę znowu zaznaczył? Na kogo ja wyjdę?
Idźmy dalej, zaraz się odkuję.
Kiedy? Ale kiedy?
Zaraz się odkuję. Moje życie intymne.
Oj, się zaczęło trudne. Co ich obchodzi moje życie intymne w ogóle?
Wiesz no. Może nie chcą, żebyś wszystkich pozarażał. To nie jest takie głupie.
Może i tak.
To się trzyma kupy.
Może i tak.
Jak sikieratka. A.
Człowieku, ty nie mów mi o tym więcej, bo ja nie wiem, co to jest, rozumiesz? Nie wiem, jak to wygląda w ogóle.
Może i tak. W życiu tego cholerstwa nie widziałem, no.
Wystarczy trochę pogrzebać. Moje życie intymne. A. Mam stałego partnera. B. Mam przypadkowych partnerów. C. Żyję bez partnera.
To prosto oczywiście. A, mam stałego partnera, wiesz, żeby nie pozarażać.
A. Tak.
Przyjmie to zaznacz. A, mam stałego partnera.
No, a, no.
Dobrze, ruszyliśmy. Dawaj. Chcę przypilnować, to nie dajesz radę. Dawaj. Śmiało.
D. Interesują mnie wyłącznie partnerki. Ja bym wybrał D. Idźmy dalej, zaraz się odkuję, zaraz się odkuję, zaraz.
I co teraz robisz barania kiedy dalej, a to koniec jest, tak?
Jakbyś określił
Co ja bym określił?
swoją postawę w erotycznych kontaktach z drugą osobą, osobami?
Ty, kogo oni szukają?
Ciebie! <laughs> A. Wstydliwy uciekinier. B. Ostrożny eksperymentator. C. Romantyk w sidłach rutyny. D. Notoryczny kusiciel.
Co, koniec?
<laughs> Tak.
To D, notoryczny kusiciel.
D.
Uważaj, idzie do ciebie kusiciel! Ha, ha, ha. A to ja byłem, wiesz, nie bój się.
Dobra. Dobra, tak ci grubo zaznaczę, żebyś miał takiego grubasa za wszystko.
Gdzie tu pisze kusiciel? Gdzie tu pisze kusiciel? Gdzie? Gdzie? Ja tu nie widzę słowa kusiciel.
Nosiciel!
Dawaj! Cholera! Notoryczny nosiciel. No to ostatnie było. Podnieś punkty, cholera, bo całe żeś mnie w nerwy wprowadził, tylko nie przełóż żadnego. Ja cię obserwuję. I jak?
Nie jest najgorzej, masz 6 punktów.
To się, a na ile?
Na 10.
To więcej niż pół, widziałeś to?
A nie na 100.
Pokaż.
Tak, nie, patrz, bo nie zauważyłem, że masz jedynkę i 3 zera. Mimo to masz 6 punktów, masz dwie propozycje pracy.
O, gdzie?
Pierwsza w kuratorium. O, to fajnie, będziemy kolegami.
Nie będziemy.
Masz taką szyszkę do sadzy?
Nie mam. A druga?
Szkoła Główna Gospodarstwa Wiejskiego.
O.
Na stanowisko opiekun sikieratek.
Dawaj to.
Co to się...
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chyba się odrobinę spóźniłem.
A tam 7 godzin, co to za spóźnienie?
Przepraszam, nie wiedziałem, jak inaczej okazać brak szacunku.
Dziękuję. Poprzednim razem mnie pan opluł.
Co pan?
Poznał mnie pan?
Chce?
Super. Dzisiaj jestem przygotowany. Także. Houston, Houston, nie ma problemu. Byśmy mogli już zacząć, bo mi się tlen kończy.
To pan zdejmie to kondominium.
Dziękuję, bo się tak właśnie trochę czułem jak mordowany plemnik, prawda?
Siada pan.
Trochę mgła, ale będę lądował.
Dobrze. Panie Jakubie, pan aplikuje u nas na stanowisko Preservation and Advanced Cleaning Manager.
Znaczy na konserwatora.
Proszę pana, u nas nie ma takiego stanowiska, u nas pracują sami menedżerowie.
Aha, czyli tam na dole to nie jest portier?
Nie, to jest Enter and Exit Door Manager.
Aha. Rozumiem. Ukończył wyższą szkołę door openingu.
Kierunek marketing i zarządzanie drzwiami.
Fakultet zawiasy.
Akurat ten menedżer ma zawiasy. Witamy w 28. etapie naszego procesu rekrutacyjnego Face to Ass Talk.
Face to S, tak? Śmiało pan mówi, dojdzie! Z pogłosem, ale dojdzie!
Ja mogę mówić, ale boję się, że odpowie.
Nie no.
Co pan wyprawia?
Powiedział pan face to S.
Nie, powiedziałem face to face.
A, przepraszam bardzo, strasznie słabo słyszę po angielsku. Poza tym ja mam tylko profil na Facebooku, nie na S-booku.
Czy wie pan, jaki będzie ewentualny zakres jego obowiązków?
No to jak to konserwator, prawda? Taka złota rączka.
Złota rączka, no nie z pańską pensją. Jeżeli przejdzie pan przez mój rekrutacyjny durszlag, będzie pan wykonywał drobne naprawy, remonty, a przede wszystkim zajmował się czystością w firmie. Bardziej gumowa rączka.
Rozumiem, taka żółta.
Dobrze, chcę znać pana motywację. Dlaczego pan tu jest?
To ja się przygotowałem w internecie, wydrukowałem.
A co to za format wydruku?
O1.
To tak. Ważne są dla mnie samorealizacja, rozwój i kariera w dynamicznym zespole.
I dlatego chce pan u nas szorować toalety.
Będę w to wkładał całego siebie. Znaczy wie pan, tylko do łokcia, bo jednak tam mi przez kolanko dalej nie przejdzie ręka, wie pan. A i głowa się klinuje, także... Chyba że pisuar, to dam radę.
Proszę pana, takie bzdury znalezione w internecie może mi mówić każdy. Pan musi być oryginalny, pan musi mnie zaintrygować.
Zaintrygować, ale jak?
No nie wiem, no ma pan chyba jakiś talent, proszę intrygować.
Aha, to ja mam jakiś talent, ja kiedyś wygrałem taki konkurs poezji w przedszkolu, to może się do czegoś przyda. Julian Tuwim Brzechwa, bo to razem pisali. Stare Pendolino. Stoi na stacji lokomotywa. A nie stoi, to ja cofnę. Bo ewidentnie pan nie wsiadł. Stoi na stacji lokomotywa. Ciężka, ogromna, aż pod niej spływa tłusta oliwa, ale ja posprzątam tłuste, to najlepiej Ludwikiem polać, to rozpuści.
I tak chciał mnie pan zaintrygować.
Mogę się rozebrać, ale szału nie będzie.
Dobrze.
Nie, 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 bo szału by nie było, także.
Ale jest parcie, proszę próbować.
Tak, tak, tak.
Cały zakład się zebrał, żeby popatrzeć.
Żeby tak chociaż po zeta rzucili. No.
Oho, chyba ma pan branie. Dobrze, proszę pana.
No tak. Słupsk dojechał.
Proszę pana, gdyby miał pan umyć podłogę, Jakby pan to zrobił?
tak tak. Teoria najpierw, tak? To tak. Wziąłbym wiadro.
Nie.
Miskę bym wziął. Nie, bym szedł się pocił i wodę miał z siebie, prawda? Bo to... Po co to nosić, jak tu takie źródło, prawda?
Aż tak nie oszczędzamy, proszę pana. W naszej firmie nie ma takiego terminu jak wiadro.
Aha, a jaki termin jest?
Dwupojemnikowy, samobieżny zestaw czyszczący z wyciskarką.
To wziąłbym ten zestaw. Mopa? Gdzie? Mopa nie! Nie ma takiego terminu. Wziąłbym Jednokijny system wodochłonno-myjący.
Można?
Do tego jakiś płyn i zaskoczę pana, bym mył.
Bym mył.
Bym mył to jest jedno słowo.
Jaki jest kąt natarcia mopa?
Taki.
Ile stopni?
20 w cieniu.
Jak u pana z chemią?
Nie biorę narkotyków.
To jak pan chce pracować po 16 godzin na dobę?
16 godzin na dobę?
Tak, to jest praca na pół etatu. Dobrze, wróćmy do chemii. Co miał pan w szkole z chemii?
Szczerze mówiąc, przerąbane, jestem humanistą, także.
To jak pan odróżni płyn do mycia powierzchni sosnowych od tego do dębowych?
Nie chcę się skompromitować, ale przeczytam etykietę.
To pan umie czytać!
Mogę zapomnieć, jestem elastyczny. Także.
Nie no, może pisać też pan umie.
Jezu, i to ze zrozumieniem.
Ale nie wspomniał pan o tym w swoim CV.
Ja przepraszam bardzo, myślałem, że to oczywiste, bo wpisałem, że jestem doktorem historii.
Nie no, trzeba się chwalić takimi rzeczami. Właśnie po to jest kukuryku wite.
Pan kończył Akademię Rolniczą?
Z wyróżnieniem!
Przez koguta.
Tak miał na imię rektor. Dobrze, gdyby miał pan umyć tutaj podłogę, jakby pan to zrobił?
Praktyka teraz, tak?
Tak. Ja się przyjrzę z bliska.
To wziąłbym system i zestaw, bo mopa i wiadra nie ma.
Mhm. Mhm. Mhm.
I bym mył, bym mył, bym mył, bym mył.
Gratuluję! Ma pan idealny tyłek do tej roboty.
To znaczy, wie pan, bo ja bym tu nie chciał pracować tyłkiem, wie pan. Ja przyznaję, że jest to jakiś plan B, ale to jak mi się tu nie uda, wie pan co. Wie pan tam. Poszedłbym, stanął pod molo, może jakiś zboczeniec zeta rzuci.
Nie zrozumieliśmy się, po prostu powierzchnia pana tyłka idealnie dopasowała się do powierzchni mojego buta.
Nie no, pan żartuje, pan sobie ze mnie teraz jaja robi, tak? Pan jajcuje sobie ze mnie?
Nie, proszę pana, to pan musi mi udowodnić, że jest lepszy od 120 osób, które były tu przed panem i że jest godzien 900 złotych, które chcemy mu zaoferować.
900 za 16 godzin roboty?
Potrafimy docenić dobrego menedżera.
To chyba wy powinniście przekonać mnie, żebym chciał tu pracować za te psie pieniądze.
Psy ze stróżówki dostają zlewki z bufetu. Słabo się pan targuje. Zresztą nie psy, tylko dog managerowie.
O, Dog menedżerowie, co za firma, Boże.
Tak, panie prezesie?
Kurecki, ty łajzo! Darmozjadzie jeden, ty nic nie warta kupo wymiocin pawiana! Ty szmato!
Ale panie prezesie, bo to jest taki pan...
Zamknij mordę, bo marnujesz powietrze! Od tygodnia w budynku nie ma konserwatora. Syf wszędzie. Nic nie działa. Masz mi natychmiast kogoś zatrudnić, albo sam wylecisz na ten swój paskudny ryj!
To co?
Nie wiem, zaintryguj mnie!